Wszystkim, to jest Drapo, to jest kolejny odcinek na moim kanale. Och, jak ja długo nie nagrywałem. Ale ja za wami tęsknię, uwierzcie mi. Tak, jak widzicie, to jest, no, Stumble Guys. Zrozumiałem, że ta gra bardzo szybko rośnie i w ogóle właśnie ten komentarz udowodni mi, że lepiej nagrać tą komendę. Oj, oj, jaką komendę? Co za komendę? Co w ogóle przecież jest tutaj Minecraft. Tą gierkę. No też tutaj mam skiny, ale skiny to takie. To jest najlepsze. Nie wiecie co? Wiecie co lubię robić? To jest piękne. Dobra, zaczynam grać. Czarną dziewczyną. Czarna dziewczyna biegnie. Dobra, finish. O Jezu, jak ja w długo... O Boże, czekaj, czekaj. Mam lagi. Mam lagi, nic nie rozumiem. Tak, kto nie wie, to jest taka gra. Tak, kto by pomyślał. Tak, to jest gra. Właśnie spadłem. Nie jestem w tym dobry. Leci dinozaur. Tak, leci, leci dinozaur. Nie, to nie jest dinozaur. Trudno, to jest dinozaur. Leci, dinozaur przeszedł. Tak, to jest Hancica 8. Dobra. <clears throat> O, tu jest nasz... O kurde, co on tańczy. W ogóle, co za skiny są. Dobra, co mamy dalej? O nie. O nie, ja tutaj niby, nie wiem, nie przeżyję chyba. Ja jestem prawie pewien, że nie przeżyję, bo to jest trudne. Nie wiem, jaka jest na to bardzo dobra taktyka, ale najlepszą znalazłem tą, że po prostu tutaj stoisz koło tego jak najbliżej w tym kółku i... O! Nie, pomocy! <clears throat> Udajmy, że tego nie słyszeliście. Udajmy, że on mnie nie uderzył, ten czerwona bulba. No, co jest? O, przechodzę! I mam pinga czysta, ale to spoko. Dobra. Murzynka i to jest... Dobra, trudno. To jest obok mnie, to jest lodolód. Ice cream. Jestem prawie pierwszy, ale nie mogę być prawie pierwszy, ponieważ... Niby... Dobra, już nie będę pierwszy. Niby... <laughs> Jest to trochę smutne. Dobra, przeszedłem. Ała. To bolała. Co jest? Essa. S.
Koniec rundy, odpadam. Ciekawa gra. No, jak ciekawa? No może być. Właśnie teraz była reklama i o Albionie i... Wiecie co? Kiedyś ja gram w Albiona i... Może nagram Albiona? Co wy o tym sądzicie? Bo ja na przykład bardzo bym chętnie po raz kolejny wrócił do tej gry. Tam trochę jestem, ale to było z parę miesięcy temu i nic prawie tam nie pamiętam. Pamiętam, że byłem w gildiach i będę bardzo szczęśliwy, jeśli będę to nagrywał i wy będziecie mnie obserwowali. Dobra, jeszcze jedna gierka? Jeszcze jedna gierka. Biegnie murzynka. Zobaczymy, kto tutaj będzie. Kto tutaj wygra. Mam nadzieję, że to ja, ale... Epicka muzyka. To jest... No nie. Niby... <clears throat> Wiem, jaki tu jest skrót, to przejść tam przez te płotki, tam te takie... O właśnie te płotki. No, mam nadzieję, że pokażę za... O, tu jest właśnie skrót. W półfinał przechodzę, bo to jest ćwierćfinał. Nie, to jest 1/8 finał. Nie, czekaj, 1/8 finału? To półfinał? Nie. Ćwierćfinał? Półfinał. Nie, finał. Nie, to było ćwierćfinał. To jest półfinał. Tak? Potem będzie finał. To jest ta półfinał. O, to jest ta mapka! Pamiętam, że na niej tylko jeden raz grałem, ale ona jest spoko. Zaraz zobaczycie, kto nie wie. Wow! To jest kosmos! Wow! Wow! To było niebezpiecznie. Miau. Wow. Wow. Nie pytajcie, co to są za dźwięki. Chce mi się płakać. Po raz kolejny. Lupulnebum. Lupulnebum, nie. Lupulnebum spadł. <clears throat> Koniec rundy. Murzynka, nie. Kogut, wiem, że to ty, kogut. Wszystkim jest winny kogut. Dobra. Stumble Pass. Ciekawe, co tutaj będzie. Kto by pomyślał, losowa skórka, zwykłe lub lepsze. Ciekawe.
No oczywiście zły. Ja go biorę. Trudno, że mam epickie, mam Murzyna Drwala. Murzyn Drwal. Czarny Drwal. To będą historyjki Czarnego Drwala. Dobra. Czarny Drwal biegnie. On jest zawsze gotowy, żeby drwalić. Drwal, no drwal i drwalić, czyli czasownik od drwala. Bo drwal, drwali. Tak. <clears throat> Co my tutaj mamy? My mamy mapę. Długo to się ładuje. Dobra. No. Poproszę w komentarzach słowo współczuję Drapoelsu. O, to jest najgorsze. To niby. A. Czarny drwal. Nie. Czarny drwal spadł. Czarny drwal. Dobra, mamy tutaj samuraja. Mamy tutaj dwóch bliźniętków. Bliźnięta. Potem to jest bliźnięta 1, bliźnięta 2. To jest Ninjago. To jest baran. To nie jest dzik, to jest baran. Kto dalej? To jest rycerz, widać. Tak, to jest no to już nikt nie jest, bo jej nie ma. O, <gasps> czy to jest? Tak. O, to jest. Ziom chyba coś złego zjadł, bo jest zielony cały. Weźcie, zadzwońcie do szpitala. Nie wiem, na 991 911, nie wiem jaka tam jest numer, ale trudno. Zadzwońcie gdzieś, on umiera. Jest. Już nikt. O, Ping! Ping 400, Ping 400. Wow, Ping 400. Kocham Ping 400, czyż nie? Wy też kochacie Ping 400. Dzikus przechodzi. Nie przeszedł. Nie, chory jest. A gdzie jest? Czekaj. Kogoś nie ma. Dzikus jest. Król. Od kiedy jesteś królem? Czarny król. Okej. Nie, jednego z bliźniąt nie ma. To jest jakiś Snow Fan. Co jest? Co? A taka mapa jest? Co jest? Od kiedy jest taka... Co?
Wow, ziomku. Nie wiedziałem, że takie coś jest. Ej, czemu ja przegrałem? Też takie coś chcę. Ale drifta daje, ale dzikus bokiem jedzie. Ten dzikus bokiem jedzie, ale o Boże, dzikus. Baran. Baran to zrobił. Baran. Witam baran. Witam baran, który... Powiedzmy, że on je trawę. Tak, jeśli co, ja wam mówię, że Stumble Guys to będzie gra na raz. No to chyba na koniec z tym. Nie wiem, co o tym sądzicie. Jeśli co, komentarze zawsze są otwarte. Jeśli nie, to pisać mi na priv. Priv to jest Drapoels, Drapoels, hashtag 61 d... Nie, czekaj. Drapoels, hashtag 6192. Wszystkim pa, to był Drapo. No i zobaczymy się w następnym odcinku, który będzie niebawem.